Nie wiym, wieruchna, co tu sie dzieje, czymu na fyrtlu durch ino wieje. Chciałam do składu lecieć po pyry, ale mam fefry, żezła mi giry. Wicher mi wyrwoł z płota sztychety, a z parasola zrobił drachytę. Chociaż oblekłam ciepłe glazejki, chyba nie wytknę kluki z antrejki. Siedzieć we chacie nie będę wiecznie, ale się czuję tutaj bezpiecznie. Nie wiym, wieruchna, co zrobić teraz, chyba po pyry wyślę Ubera.
Ździebko wincy daje klara, na majlufty jeżdżo wiara. Do Dymbiny na grusałkę, a ja jadę se na działkę. Zamiast siedzieć z kietrem w sini, będę mogła tertać w zimi. Będę ziorka sioć w zakątkach i podziabię se w radlonkach. Wym burdziatkę i giskane, chociaż ździebko ośrupane. Ciepnę sobie na trybuny, niech się kleczą wszystkie szczuny. Wyćpnę zielsko na gmyle, ino se ôblykę bryndle. Ôcet zmiyszōm ze natronem, bo sie przydŏ na wiosiōnę. Bydy sioć we zimy groszek, galarypę i sznytloszek. A w ôbronie przed glapami to ôbetkōm jegneplami.
Gdzie podziała się faryna? Czymu jej w składzie ni ma? Dzisiaj rano w Petronelce było ździebko na sufelce. A czy jest w innych składach? Trzeba będzie to obadać. W jednym składzie, gdzie stoł cukier, wisioł ino taki papier. Dzisiaj 10 kilo na kalafę, ja nie wsadzę tyle w szafę. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby lajsnōńć sobie młodzie. Jak przestanōm cukier szczędzić, bydzie można znów pyndzić.